No i co? Mówiłam, że będę zbierać truskawki, no to będę zbierać.
Tak jest, zapraszamy, zapraszamy, bo dziewczyny pędzą, a tu
Nie ma tutaj, nie ma tutaj lipy. Wypiłam już dwie kawy, a jest dopiero szósta.
tak.
Czas zapracować. I były, i były dwie śliwki w czekoladzie z Dobrego Miasta.
Koszyczek pusty, ale, ale zaraz będzie się napełniał.
No właśnie.
Wybierzemy rządek dla pani.
Tutaj, tutaj, tutaj. Gumaczki też są, proszę bardzo, bo, bo miały być.
Gumaczki są, tak.
Proszę bardzo, tak to wygląda. Proszę. Czapeczka będzie później.
No i zapraszamy do rządka. Proszę bardzo, tu łubianka.
Do rządka?
Tak.
Można przekręcić ten, nie? I co?
No i co? No i zbieramy, zbieramy, tak.
A pan będzie tutaj mi mówił i szybciej? Te takie o jeszcze zostawiamy?
Yy, powinny zostać, tak, powinny zostać, chociaż akurat ta truskawka broni się i e, taka nie do końca dojrzała e, jest też bardzo smaczna.
A z szypułkami zbieramy?
Zbieramy oczywiście z szypułkami, bo to jest truskawka deserowa. E, a truskawka deserowa ma to do siebie, że jest zbierana z szypułkami. No pięknie idzie.
No dobrze, ale tylko jedną stronę, druga idzie później.
Tak, to są różne techniki, każdy ma swoją, ale przy tej szerokości rzędu mm, zbieracze często zbierają najpierw jedną, potem drugą. No i w międzyczasie też środek trzeba penetrować, bo tam, szczerze mówiąc, są piękne truskawki.
No właśnie, patrzę, że tutaj po prostu ominęłam coś. No i teraz tak, jak się tak zbiera, to jak się raz zbierze, to za jaki czas tutaj znowu będzie truskawka?
To wszystko zależy od pogody, to wszystko zależy od temperatury, od czynników zewnętrznych. No ale powiedzmy, że raz na trzy dni to trzeba, mm, trzeba zbiór przeprowadzić, tak?
A taka?
Ja myślę, że ona jest w pełni jadalna, może nie tak słodka jak ta bardzo czerwona, ale na tej odmianie ona jest też dobra.
Czyli zbieramy, dobra.
Bierz!
A my na razie wyłącz i za chwilę włączymy znowu.